Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj zajmiemy się średniowiecznym zamkiem. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli ten archiwalny czwartek jest trochę farbowany, no ale po tym raczej nieudanym zamku rycerzy konnych chcę sobie jakoś to odbić, a ten zestaw wygląda całkiem fajnie. Zerknijcie tylko na tą bramę, na te potężne wieże, no wiele rzeczy po prostu się tutaj broni. Tylko trzy minifigurki i akurat w tym kontekście ten najnowszy zestaw jest dużo, dużo lepszy. Aha, widzę tutaj także jakiegoś szkielecika. Jeżeli zaś chodzi o technikalia, no cóż, tysiąc czterysta dwadzieścia sześć klocków, cena katalogowa czterysta czterdzieści złotych bez grosza, czyli jest taniej niż w zamku z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Nie będziemy budować tych modeli alternatywnych, ale ciekaw jestem, jak ten główny zamek wygląda. Pudło jest ciężkie, a ja sobie tak wiecie, tutaj na luzie manipuluję. Może lepiej odstawmy je na stół recenzencki, co nie? O, zerknijmy sobie jeszcze na modele alternatywne. Mamy tutaj wysoką strzelistą wieżę, do tego machina oblężnicza, raczej bliżej temu do trebusza, niekoniecznie katapulty. Wyżej widziałbym jakiś posterunek albo mniejsze miasteczko, jest kuźnia, jest wiatrak, wszystko rozumiem. No a jeżeli chodzi o ten główny model, potężna twierdza i to mi się podoba. Oczywiście abstrahując od tego, że mamy tam jakiś młyn, to byłoby straszne osłabienie wszystkich tych umocnień, no ale nie chodzi też w stu procentach o realizm, a raczej o dobrą zabawę. Natomiast spoglądając na tą zieloną jaszczurkę, na tego smoka, ech, podobnie słaba konstrukcja jak konie, <laughs> ale dobra, cieszmy się tymi klockami i mam nadzieję, że miło się będzie to wszystko składać. Ojeny, tutaj instrukcja jest naprawdę ciężka, właściwie spodziewam się trzech książeczek i pewnie też widzieliście, że wszystkie zwierzaki, czy to kury, czy to ptaszyska, były budowane z małych elementów. O, tak to jest w serii LEGO Creator. No ale co, zajmiemy się tą konstrukcją i będziemy mogli sobie również spojrzeć na te dwie pozostałe. Gdybym miał więcej czasu, to bym je zbudował oczywiście, ale dorosłe życie to nie rurka z kremem, <laughs> jak to nawijał Kękę. No dobra, jednak są dwie książeczki, idę budować. No i fajnie, że tutaj jeszcze były te transparentne worki z klockami. Wszystko widać od razu, a nie dopiero po otwarciu.
Panie i panowie, jak dla mnie ten zamek jest po prostu znakomity. Było dziewięć opasłych worków z klockami, budowałem ponad dwie godziny i był to proces bardzo przyjemny, a całokształt bardzo mi się podoba. Zerknijcie tylko na te ciemnogranatowe dachy, na kilka żółtych ścian i pozornie niepasujące proporcje, biało-czerwone, ale one fajnie ożywiają tą przestrzeń, podobnie jak zabawny młyn. <laughs> No i te kurki budowane z małych klocków. Oczywiście jest kilka minusów, ale na początek spójrzcie na plusy. O, na przykład po tej stronie te kamulce zazielenione, obrośnięte mchem. No to jest po prostu ekstra. Co my tutaj jeszcze mamy? No na pewno jednakowy styl okien mi się podoba, bo w tym najnowszym zamku to był trochę problem. Nie wszystko jest idealne. Zerknijcie chociażby na to drzewko z płaskimi klockami na górze. Ech, gdzieniegdzie jest pustka i nie ma jak wejść tam wyżej na te wieżyczki. Ja bym tutaj jeszcze na przodzie, nad tą bramą, pod dachem dorzucił jeden rząd żółtych klocków, ale wiecie, to są takie detale, będziemy jeszcze się temu z bliska przyglądać. No ogólnie te dachy to dałoby radę trochę poprawić, a na tą wieżyczkę no to drabinka byłaby obowiązkowa. No i ten smok. Mam wrażenie, że nawet ten taki maluteńki czerwony z dwa tysiące szesnastego polibagowy jest przynajmniej porównywalnie dobry. No, powinniśmy mieć tutaj coś lepszego. Technikalia trzydzieści jeden centymetrów długości, dwadzieścia sześć centymetrów szerokości, no i dwadzieścia siedem centymetrów wysokości. Po prostu, ale zerknijcie, no na obracarce prezentuje się to bardzo dobrze. Podałem wymiary dla wersji złożonej, ale możemy także to sobie swobodnie rozsunąć, żeby na przykład wyeksponować na półce. Nieźle, co? A to tylko początek plusów. Przyjrzyjmy się wnętrzu, zobaczmy jeszcze kilka ciekawych detali, bo ten zestaw naprawdę jest wart obejrzenia i chyba nawet wart zakupu.
Ale koniec już tego gadania po próżnicy. Zacznijmy od zwodzonego mostu. Mamy szare łańcuchy, tutaj jakieś zaostrzone pale, no i oczywiście herb falkonów. Fajnie, gdyby to wszystko się tak nie ruszało, gdyby zastosowano inny klocek, ale chyba czepiam się na siłę. Być może warto byłoby wygładzić ten most, może tutaj te boczne elementy trochę przeszkadzają, można byłoby wyrównać poziom, ale dobra, zerknijcie, jak fajnie wyciągnięto kołowrót, jest to mega wygodne. No i co, teraz łatwo nie opuścimy tego mostu, musimy uruchomić tą blokadę, a właściwie ją zwolnić. No i teraz wszystko leci. Fajnie, dobrze, genialnie. No a na górze te blanki mi się podobają. Zastosowano nienadrukowane jasnoszare tarcze. Jest tam kilka flag, jakieś pochodnie, no i ptaszysko, które wygląda niczym jakiś taki sęp. No już teraz widzicie, że w środku też co nieco się dzieje. O, mamy na przykład taką studnię. Jest tam wiaderko, żaba i możemy udawać, że wyciągamy wodę. W porządku, miły detal, ale jest coś jeszcze ciekawszego. To co, może wejdźmy do środka, bo tutaj mogę chwalić i chwalić. Ten przód jest naprawdę dobry. Oczywiście boki, tył trochę ustępują, no ale wiecie, brama jest najważniejsza. Na szczęście prawe i lewe skrzydło są znacznie ciekawsze niż ta pusta przestrzeń nad bramą, choć tutaj również jest pewien zabawny detal, ale o tym za chwilę. Co my tutaj mamy? Są schody na górę, tutaj przyczaiła się jakaś mysz, która dąży do sera, jest jakaś zbroja, oj, trzeba uważać, bo jednak ten hełm tutaj lekutko tylko został przywieszony, no i widzę elementy kuźni, jest piec, jest jakiś mieczor na kowadle, o, tak to się prezentuje, a jeżeli byśmy pokręcili tym kołem, no to tutaj ten młoteczek powinien uderzać. On się czasem blokuje, ale ogólnie jest w porządku. Widzę, że tam po drugiej stronie można sobie poćwiczyć łucznictwo. Mam nadzieję, że te kury nie są żadnymi ruchomymi celami, no i ogólnie ta przybudówka wygląda z zewnątrz fajnie, a gdzieś tam na górze mamy coś w rodzaju tronu, przynajmniej takie czerwone, ozdobne siedzisko. O, zerknijcie, wpuściłem tam trochę więcej światła przez drzwi i teraz lepiej to widać. Mamy także świece oraz elementy kominka. Co jeszcze tutaj znajdziemy? Ano pod schodami kryje się skrzynia, a w środku odrobina skarbów. Proszę bardzo, jest trochę złota, są kolorowe kryształy, o bardzo, bardzo w porządku. Można na bazie tego tworzyć jakąś historię. Mówiłem także o czymś zabawnym, no to zerknijcie, tutaj mamy wychodek i odchody lądują po prostu w fosie. <laughs> Zobaczcie, w średniowieczu używano papieru toaletowego, ale tak naprawdę ta toaleta to po prostu dziura w ziemi i tak było w tamtych czasach.
A czy w tym zamku są jakieś zapasy? Oczywiście, na straganie. No tak mi się wydaje, że to właśnie stragan, wnioskuje po tej czerwonej markizie. Są tutaj jabłka, odrobina takich różowawych wiśni, no i jest jakieś pieczywo pod postacią jasnej bagietki. A tutaj mamy maluteńki loszek. Być może to jest jakiś złodziej, któremu po prostu nie powiodło się na targu, ale na szczęście można uciec, o tam bokiem. Także widzicie, jego los nie jest jeszcze przesądzony, chociaż trochę mu mięsa i skóry brakuje. <laughs> Nieważne. Tutaj jak widać są te trzymacze, co by wiecie, połączyć zamek, żeby to nam się nie rozjeżdżało i bardzo doceniam tą taką wysoką, bardziej drewnianą basztę. Genialny zamek, no być może nadużywam tego określenia, ale po prostu to się naprawdę podoba. Może inaczej to się prezentuje na nagraniu, ale tutaj na żywo jest naprawdę fajnie, naprawdę dobrze, tym bardziej szkoda, że nie ma żadnych drabinek i tak dalej, i tak dalej. Ech, no i szkoda tego niewydarzonego smoka. Chyba wolałbym, żeby tej bestii tutaj nie było, no i żeby zestaw był jakieś trzy dychy tańszy, ale z drugiej strony może niepotrzebnie się tutaj aż tak mocno pastwię. No ale ta gęba, wykorzystanie liści akurat w tym przypadku tak sobie to wygląda. No niby są jakieś ślepia, tą gębą możemy kłapać, jest ogień, są kły, tutaj również jakieś pazury przy skrzydłach, ale od góry widzimy sporo tych zawiasów kulkowych. No co prawda, bestia jest bardzo ruchoma i to akurat na plus, gdyby ktoś z Was ją zbudował na jakimś legowym evencie z takiego imprezowego miksa, to bym powiedział świetnie, cudownie, ale jednak wymagajmy od projektantów czegoś ciekawszego. Na szczęście po latach dostaliśmy bardzo udanego wielkiego smoka, a ten tutaj to dawca elementów. Na luzie można to sobie wszystko rozłożyć i chyba ja tak właśnie zrobię po nagraniu tego filmu, chociaż tak jak mówię, ruchomość, no, wzbudza respekt. Podsumujmy brutalnie załogę tej twierdzy. Mamy wioskowego głupka, który opiekuje się straganem oraz kuźnią. To jest raczej torsik piracki, ale niech już tam będzie. Mamy weterana łucznika, coraz gorszy wzrok, no ale nie można go lekceważyć. Zresztą zerknijcie na ten torsik i nogi, to jest naprawdę wspaniałe. A jeżeli chodzi o to pole herbowe, o te hełmy, to się po dziś dzień broni. No i mamy zmobilizowaną kobietę. Ona ledwo potrafi udźwignąć tą włócznię i tarczę. Właściwie tutaj strój niczym się nie różni, no ale ponownie fajnie mieć kilku takich rycerzy. Przydałoby się jednak nieco więcej ludzików, co by obsadzić wszystkie kluczowe stanowiska, bo ten gość raczej nam chyba nie pomoże. Ale wiecie co? Mam na to wszystko rozwiązanie. Jeżeli wasza sakwa jest wypełniona złotem, polecam taki oto manewr. Zakup zamku z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a do tego minifigurek z tego najnowszego z dwa tysiące dwudziestego piątego.
One są naprawdę dobrze zrobione, no ewentualnie można po prostu sięgnąć po ten secik. Klocuchy zapasowe, no z ciekawszych mamy tutaj niebieski pióropusz, trochę ognia, kolorowe klejnoty oraz wisienkę. Nota końcowa nie może być najwyższa z możliwych, dlatego że te minifigurki pozostawiają trochę do życzenia, smok także, no i gdzieniegdzie dałoby radę coś jeszcze poprawić, ale myślę, że mimo wszystko, słuchajcie, zważywszy też na taką niewygórowaną cenę katalogową, dałbym tutaj, no niech będzie, dziewięć z dużym minusem na dziesięć, tak to widzę. Przód podoba mi się bardzo, no i niektóre humorystyczne elementy, jak ten wychodek, <laughs> taka retro toaleta, jak najbardziej to daje radę. Kurki i kogut trochę mniej, ale taka jest już specyfika LEGO Creator. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Hej!